Jak zarabiać więcej? To proste pytanie, które pewnie zadajecie sobie bardzo często. Przynajmniej robię to ja, ale jestem pewna, że nie jestem jedyną osobą, która to robi. Według Roberta Kiyosakiego odpowiedzią jest edukacja, ale od młodego wieku naszą edukację dobierają nam inni. W książce Dlaczego piątkowi pracują dla trójkowych, a czwórkowi zostają urzędnikami, Kiyosaki mówi o tym, jak podejmować poprawne wybory w waszej edukacji, żebyście mogli więcej zarabiać. Autor nie mówi tu o formalnej edukacji akademickiej. Chodzenie do szkoły jest ważne z wielu powodów, ale w kwestii zarabiania pieniędzy edukacja finansowa jest kluczowa, a edukacja akademicka niemal kompletnie bez znaczenia. Niestety, często ignorujemy edukację finansową i doceniamy tylko tą klasyczną. Większość rodziców i nauczycieli nie posiada edukacji finansowej. Sami nie wiedzą, co robić ze swoimi pieniędzmi, więc jak mogą jej się uczyć? Ludzie z tradycyjną edukacją niekoniecznie posiadają edukację finansową, więc nie możemy oczekiwać, że szkoły i uniwersytety przygotują swoich uczniów na świat prawdziwego pieniądza. Jako że edukacja finansowa jest tak trudna do uzyskania, daje ona niesprawiedliwą przewagę tym, którzy ją posiadają. Objawia się ona w kilka sposobów, 5 spośród których przedstawię w tym filmiku. Niesprawiedliwa przewaga numer 1. Edukacja finansowa pozwala Wam wiedzieć, co robić ze swoimi pieniędzmi. Powodem, dlaczego dużo ludzi żyje w biedzie, nie jest brak pieniędzy, lecz to, że nie wiedzą, co z nimi zrobić. Jeśli nie wiecie, co zrobić ze swoimi pieniędzmi, jest wiele ludzi, którzy chętnie Wam wszystko wytłumaczą i przy okazji Was wyzyskają. Będą Wam mówić, jak je wydawać, będziecie czuli się zagubieni i wejdziecie w pułapki takie jak niekorzystne pożyczki, ryzykowne inwestycje i wysokie podatki. Powiedzą Wam, w co inwestować, ale te inwestycje dadzą im znaczną część Waszego zwrotu, jeśli w ogóle będziecie mieli jakiś zwrot. Będą Wam mówić, żebyście oszczędzali na emeryturę, ale nie powiedzą Wam, że zanim na nią przejdziecie, Wasze pieniądze stracą większość swojej wartości, a resztę zjedzą podatki. Powiedzą Wam, że macie się skupić na ciężkiej pracy, aby zarabiać więcej, z nadzieją, że jednego dnia będziecie mieli wystarczająco pieniędzy, żeby przestać pracować. Zamiast pracować do upadłego za swoje pieniądze, powinniście zamiast tego pracować ciężko tylko po jedną rzecz – wiedzę. Z edukacją finansową wasze ryzyka spadają, wasze zwroty rosną i płacicie mniej w podatkach. Pieniądze nie czynią ludzi bogatymi, tylko wiedza. Oto dwie podstawowe lekcje, których autor się nauczył, gdy zmienił to, jak podchodził do swoich pieniędzy.
Pierwsza lekcja. Patrzcie na przepływ gotówki. Pieniądze nigdy nie stoją w miejscu. Zawsze wpływają do lub wypływają z waszej kieszeni. Nawet jeśli będziecie unikać wydawania pieniędzy i zaczniecie oszczędzać pieniądze, i tak tracą lub zyskują na wartości. Jeśli pracujecie ciężko i dużo zarabiacie, lecz większość pieniędzy nadal wypływa z waszych kieszeni, robicie coś nie tak. Częstym błędem jest cenienie zysków kapitałowych ponad przepływem pieniądza. Na przykład, jeśli inwestujecie w antyczne auta, licząc, że podrożeją za parę lat, wasze pieniądze wypływają, a nie wpływają. Ponieważ kupujecie te auta, ale nie dają one wam żadnego natychmiastowego zysku. Liczycie, że odniesiecie zysk, sprzedając te auta drożej niż je kupiliście. Nie mówię, że to się nie stanie, ale taka inwestycja nie generuje żadnego przepływu gotówki. Zyski kapitałowe mogą być dobrymi inwestycjami, ale zawsze musicie patrzeć przede wszystkim na źródła przepływu gotówki. Inwestycje w rzeczy, które dają Wam przypływ pieniędzy, dają Wam bezpieczeństwo w trudnych czasach. Rzeczy, które wkładają pieniądze do Waszych kieszeni, nazywają się aktywami. Są to rzeczy, które powodują, że w Waszych kieszeniach pojawiają się pieniądze. Z drugiej strony, Wasze zobowiązania finansowe wyjmują pieniądze z Waszych kieszeni, pieniądze z nich wypływają. Na przykład dom, w którym mieszkacie. Nawet jeśli nie ma on długu i jego wartość rośnie z czasem, pieniądze wypływają z uwagi na podatki, naprawy, ubezpieczenia i tym podobne. Wasz dom nie należy do waszych aktywów. Są cztery główne kategorie aktywów: firmy, nieruchomości, towary i aktywa papierowe, takie jak akcje czy obligacje. Tylko wy możecie zdecydować, które z nich najbardziej wam odpowiada. Autor sugeruje wybranie tego, którym jesteście zainteresowani, żebyście byli podekscytowani uczeniem się więcej na jego temat, co ułatwi proces nauki. Druga lekcja. Ludzie wysyłają wam pieniądze. Zawsze, gdy wydajecie pieniądze, przekazujecie je innym ludziom. Przesyłacie je rządowi w podatkach, bankom w długach i firmom, gdy kupujecie ich produkty i usługi. Ale zawsze powinniście szukać sposobów, aby ludzie wysyłali pieniądze wam. Pamiętajcie, pieniądze zawsze płyną, więc zawsze chcecie je otrzymywać. Poprzez inwestowanie w firmy bądź posiadanie swojej własnej firmy wydajecie produkty albo oferujecie usługi, których inni potrzebują, a oni będą wysyłać wam swoje pieniądze.
Wasz biznes będzie aktywem, a z wystarczającą liczbą aktywów osiągniecie wolność finansową. Nie będziecie potrzebowali już żadnej pracy, ani nie będziecie musieli oszczędzać na emeryturę. Kryzysy finansowe przestaną być waszym zmartwieniem. Kiedy pieniądze zaczną płynąć, wtedy możecie zacząć je wydawać. Podróże, zobowiązania to wasz wybór. Autor rekomenduje, żebyście zawsze używali części waszego przypływu, waszych pieniędzy, aby nabyć więcej aktywów, żeby wasz przychód zawsze wzrastał. Niesprawiedliwa przewaga. Edukacja finansowa pozwala wam lepiej zająć się podatkami. Wiedza, którą nabywacie w szkole, nie jest tą odpowiednią. Zazwyczaj albowiem szkoła ma jedno kluczowe zadanie – przygotować was do bycia w pracy. Ale pracowanie jest najmniej efektywnym sposobem na stanie się bogatym. Tak, nawet jeśli ta praca jest stabilna i dużo płaci. Jednym z powodów, dlaczego tak jest, to fakt, że im ciężej pracujecie za swoje pieniądze, tym większe podatki płacicie. Każdy kraj ma swoje własne prawo podatkowe, które bywa bardzo skomplikowane, więc absolutnie powinniście szukać profesjonalnego doradztwa na temat jakichkolwiek decyzji podatków. Często podatki działają jako zachęta. Rząd używa ich, aby zachęcić ludzi do robienia tego, co chcą, żeby stymulować konkretne obszary gospodarki. Jeśli robicie to, co chce rząd, możecie zarobić sporo i płacić mniejsze podatki. Rządu nie za bardzo obchodzi, że będziecie się uczyć i dostaniecie pracę, jeśli ma ona niemal żadnego wpływu na gospodarkę. Ale jeśli jesteście w stanie stworzyć setki nowych miejsc pracy, tu pojawiają się znaczne różnice w płaconych podatkach dla dużych firm, a ich pracowników. Nie ma sensu pracować ciężko tylko po to, żeby rząd zabierał znaczną część waszych zarobków. Wiedza, jak płacić mniej podatków, jest dużą częścią budowania majątku. Tłumacząc podatki, Kiyosaki mówi dużo o kwadrancie przepływu pieniędzy. Wygląda on tak. P oznacza tutaj pracę na etacie, S bycie samozatrudnionym, B bycie właścicielem firmy, a I bycie inwestorem. Kwadranty nie pokazują zawodów, ale rodzaje aktywności. Możecie być lekarzem w kwadrancie P bądź S, w zależności od tego, czy pracujecie dla kogoś w jakimś szpitalu, czy macie swoją własną klinikę. Możecie znaleźć się w kwadrancie B, jeśli posiadacie szpital. Nic Was również nie powstrzymuje od inwestowania Waszych pieniędzy i bycia w kwadrancie I. Ilość podatków, które płacicie, zmienia się w zależności od Waszego kwadrantu.
Podatki nagradzają tych, którzy pomagają gospodarce, na przykład osobom w kategorii B, które tworzą miejsca pracy. Inwestorzy również mają tonę sposobów na unikanie podatków. Więc jeśli jesteście w kategoriach B albo I, płacicie mniejsze podatki niż osoby z kategorii P i S. Mam osobny filmik, w którym tłumaczę, jak funkcjonuje kwadrant przepływu pieniędzy, więc nie będę się w niego tu zagłębiać, zostawiam link do swojego filmiku w opisie. Powinniście pamiętać, że nie musicie zmieniać swoich kwadrantów z uwagi na podatki. Wasza pozycja w nich zależy od waszych wartości i tego, co chcecie od życia, a nie unikania podatków. Na przykład, jeśli chcecie mieć stałą, stabilną pracę, to wasze miejsce jest w kwadrancie P i pewnie nie czulibyście się najlepiej w innych. Jeśli nie macie zbyt dobrych zdolności przywódczych, bycie w kwadrancie B może nie być zbyt dobrym pomysłem. Jedynym sposobem na zmianę kwadrantu jest zmiana waszych wartości i nabycie koniecznych umiejętności. Niesprawiedliwa przewaga. Posiadając edukację finansową, wiecie, jak korzystać z długów. Parę filmików temu mówiłam o książce Całkowita przemiana finansowa, w których autor tej książki, Dave Ramsey, mówi o tym, jak ważnym jest pozbywanie się długów. Nie zgodziłam się wówczas z nim. O ile przyznałam, że długi bywają zgubne dla wielu osób, to nie jest tak w każdym przypadku. Wierzę w dobre długi, a Kiyosaki mówi o tych dobrych długach w tej książce. Długi mogą was uczynić biednymi lub bogatymi. Kiyosaki mówi, że jeśli wydacie swoją pożyczkę na coś, czego wartość wzrośnie, to jest ona dobrym długiem, natomiast jeśli wydacie ją na coś, co straci na wartości, to jest ona złym długiem. Kiyosaki tłumaczy, że bankierzy potrzebują pożyczkobiorców nieoszczędzających. Jest to spowodowane tym, że to właśnie pożyczkobiorcy dają bankom pieniądze poprzez płacenie oprocentowania, natomiast oszczędzający powodują, że z banków wypływają pieniądze, bo bank musi płacić im oprocentowanie. Dlatego właśnie podatki na pożyczkach są nikłe, a na oszczędnościach nie. Co więcej, gdy oszczędzacie pieniądze, w rzeczywistości je powoli tracicie. Dzieje się to, ponieważ gdy rząd drukuje pieniądze, to waluty tracą na wartości. Im więcej czegoś macie, tym mniej jest to warte. Z pieniędzmi na skalę globalną jest tak samo. Im więcej złotówek wydrukujemy, tym mniej będą warte. Z tego powodu wasze oszczędności powoli tracą na wartości. Dlatego bycie pożyczkobiorcą was wynagrodzi, a oszczędzającym nie.
Bycie pożyczkobiorcą jest łatwe, ale zarządzanie długami jest tym, co uczyni Was bogatymi i to jest ta trudna część. Autor rekomenduje więc zaczęcie na małą skalę, aby uzyskać doświadczenie z zarządzaniem długami. Zanim przejdziecie do jakichkolwiek bardziej ryzykownych manewrów. Dajcie sobie 5-10 lat, aby uzyskać konieczne doświadczenia. W tym czasie działajcie na małą skalę. Wszyscy popełniają błędy, zwłaszcza na początku, ale jeśli te błędy będą małe, to ich koszt również będzie niewielki. Dzięki temu, kiedy przejdziecie na wyższy poziom, będziecie wiedzieć, co robić dalej. Oczywiście najważniejszą rzeczą z długami jest to, aby używać jej do nabywania aktywów, a nie zobowiązań. Jeśli użyjecie swoich pożyczek do kupowania zobowiązań, to wasze długi zaczną rosnąć, bez żadnych zwrotów. Coraz więcej pieniędzy będzie wypływać z waszych kieszeni. Bogaci używają pożyczek, aby kupować aktywa. Na przykład, jeśli weźmiecie pożyczkę, aby kupić nowe auto, to nie zyska ono na wartości. Będzie ono jedynie zobowiązaniem, za które musicie zapłacić. Jeśli natomiast weźmiecie pożyczkę, żeby kupić auto i następnie wynajmować je innym za pieniądze, to użyliście długu, aby kupić aktywa, dzięki którym pieniądze wpłyną do waszych kieszeni. Kiyosaki mówi: chce mi się śmiać i płakać, gdy widzę, jak młodzi atleci dostają kontrakty za 50 milionów dolarów, kupują domy i drogie auta. Zamiast używać tych pieniędzy, aby stać się bogatszymi, to popadają w długi. Niedługo potem ich cały majątek wraca do rządu i do bogatych. Używajcie swoich długów, żeby inwestować w aktywa, które po pierwsze zwrócą wasze inwestycje, po drugie przyniosą wam przepływ pieniędzy i po trzecie dadzą wam przewagę w podatkach. Niesprawiedliwa przewaga. Finansowa edukacja pozwala nam zarządzać ryzykiem. Nie ma czegoś takiego jak dobre inwestycje. Są tylko dobrzy inwestorzy. Nieruchomości są niesamowitą inwestycją, jeśli potraficie w nie inwestować. Jeśli nie, to stracicie pieniądze. Żadna inwestycja nie jest bezpieczna bez odpowiedniej wiedzy. Jeśli chcecie unikać ryzyka, żyjecie w ciągłym, ekstremalnym ryzyku. Pamiętajcie, pomyślcie o tym. Unikając ryzykownych inwestycji, znaleźliście stabilną pracę, kupiliście sobie dom i auto. I to wszystko. Resztę pieniędzy oszczędzacie. Załóżmy, że pojawia się kryzys i tracicie swoją pracę. Wasze oszczędności zaczynają się kurczyć, nie możecie znaleźć nowej pracy, zanim wykorzystacie cały swój zapas pieniędzy. Sprzedajecie swoje auto, swój dom, popadacie w długi. Ten cykl będzie trwać, dopóki nie zostanie wam nic. Czy nie jest to ekstremalnie ryzykowna sytuacja? Jeden kryzys stoi między wami a biedą.
Inny przykład. Oszczędzacie pieniądze, ale wiecie, że ciągłe drukowanie ich przez rząd zmniejsza ich wartość. Czy tracenie pieniędzy każdego dnia nie brzmi ryzykownie? Żeby zmniejszyć ryzyko, musicie kontrolować swoją edukację. Musicie nauczyć się najwięcej jak możecie, a potem przejąć kontrolę nad waszym procesem i przestać ufać innym, żeby opiekowali się waszymi pieniędzmi. Myślicie, że inwestycje są ryzykowne tylko dlatego, że nie posiadacie finansowej edukacji. Kiedy dowiecie się o wszystkich aspektach inwestowania, zrozumiecie, że inwestowanie jest mniej ryzykowne niż zarabianie pracując na etacie. Dlatego właśnie zarządzanie ryzykiem jest niesprawiedliwą przewagą. Niesprawiedliwa przewaga. Edukacja finansowa pozwala zrozumieć kompensację. Mówiłam już o tym, że im więcej zarabiacie pracując na etacie, tym więcej tracicie w podatkach. Ludzie, którzy pracują za pieniądze, wpadają w cykl ciężkiej pracy, wysokich podatków, złych długów i inflacji. Bogaci nie pracują za swoje pieniądze, pracują na aktywa, które generują przepływ gotówki. W ten sposób bogaci mają kolejną niesprawiedliwą przewagę w trudnych momentach gospodarczych. Gdy gospodarka się zapadnie, większość ludzi nie będzie miała pieniędzy lub będzie z nimi nader ostrożna. Jest to idealny moment, aby nabyć nowe aktywa, które przyniosła przepływ pieniądza. Kiyosaki rekomenduje rekomendowanie w aktywa, które są konieczne dla gospodarki. Jego aktywami są bloki mieszkaniowe, ropa, złoto i srebro. Ale możecie inwestować w tonę różnych innych dóbr koniecznych. Aby dowiedzieć się, co jest konieczne dla gospodarki, możecie spojrzeć na sprawozdania finansowe innych ludzi. Rzeczy, które będą się pojawiać na większości z nich, są konieczne do utrzymania gospodarki przy życiu, zwłaszcza te w kolumnie wydatków. Rzeczy takie jak mieszkanie, paliwo i jedzenie. Dlatego właśnie Kiyosaki inwestuje w budynki i ropę. Zamiast pracować za pieniądze, bogaci przestrzegają trzech praw. Autor nazywa je prawami kompensacji. Prawo numer 1. Wzajemność. Dawaj, a otrzymasz. Nie skupiaj się na swoich pieniądzach, skupiaj się na dawaniu, aby odzyskać więcej. Dzisiaj ludzie chcą pracować mniej i zarabiać więcej. To nie ma sensu. Jest to niesprawiedliwe i samolubne. Żeby dostawać więcej, trzeba dać więcej. To nie oznacza skupiania się tylko i wyłącznie na potrzebach innych i ignorowaniu swoich własnych potrzeb. Zanim ocalicie świat, ocalcie siebie. Prawo numer 2. Nauczcie się dawać więcej.
Jeśli pójdziecie do szkoły i dostaniecie dobrą pracę, nauczycie się, jak zarabiać na siebie i na swoją rodzinę. Jeśli pójdziecie do szkoły i nauczycie się, jak produkować dla innych ludzi, dostaniecie więcej. Osoby z kwadrantu B mogą pomagać większej ilości ludzi. Na przykład, jak myślicie, kto pomaga większej ilości osób? Lekarz ze swoim własnym gabinetem medycznym, który widzi maksymalnie 2-3 pacjentów w przeciągu godziny, czy lekarz, który posiada swój własny szpital, który pomaga setkom osób w ciągu dnia? Im większej ilości osób pomagacie, tym więcej zarabiacie. Prawo numer 3. Wykorzystajcie potęgę nakładających się na siebie zysków z edukacji finansowej. Im więcej wiecie, tym więcej zyskujecie. Zarabiacie więcej z mniejszym wysiłkiem. A żeby nauczyć się więcej, trzeba swoją wiedzę wykorzystywać. Nie można tylko brać kursów i czytać książek. Trzeba działać. Zarabianie pieniędzy jest jak kierowanie samochodem. Nieważne, ile książek o nim przeczytacie, żeby nauczyć się kierować, trzeba zacząć kierować. Na koniec chciałabym podsumować to, czego nauczyłam się z tej książki w 5 powtarzalnych krokach, żebyście wiedzieli, co robić, jak tylko skończy się ten filmik. Krok pierwszy. Dowiedzcie się, jacy są dobrzy nauczyciele edukacji finansowej. Pamiętajcie, musicie znaleźć ludzi, którzy stali się bogaci robiąc to, czego uczą, a nie dlatego, że sprzedają kursy. Krok drugi. Dowiedzcie się od tych ludzi wszystkiego, co możecie. Bierzcie kursy o inwestycjach, podatkach, zarządzaniu aktywami, kreatywnym finansowaniu. Oglądajcie filmy, czytajcie książki. Krok trzeci. Wybierzcie swój kwadrant i ulubiony rodzaj aktywów i uczcie się ciężko. Nauczcie się o nich wszystkiego, co możecie. Krok czwarty. Przekształćcie swoją wiedzę w czyn, na małą skalę. Przetestujcie swoją wiedzę w otoczeniu, gdzie możecie popełnić błędy i się z nich uczyć. Krok piąty. Stopniowo powiększajcie skalę swojej działalności, kupujcie więcej aktywów, które będą generować Wam więcej pieniędzy, żeby kupować więcej aktywów i tak dalej. Kupujcie użyteczne aktywa i rozważnie inwestujcie w rzeczy, które pomagają również innym, zamiast skupiać się tylko na sobie. Jeśli znacie Kiyosakiego, wiecie pewnie, że wiele z jego pomysłów przewija się ponownie między jego książkami. Osobiście i tak lubię czytać jego książki, pomimo powtórek, bo zawsze wyciągam z nich chociaż jedną bądź dwie lekcje, które powodują, że były one warte przeczytania. Czasami nie są to nawet nowe lekcje, tylko nowe perspektywy, pozwalające mi lepiej zrozumieć te stare. Jeśli chcecie obejrzeć podsumowanie książki Bogaty Ojciec, Biedny Ojciec, kliknijcie na lewą stronę ekranu, a żeby obejrzeć streszczenie książki o finansowym IQ, kliknijcie na prawą stronę ekranu. Dzięki za oglądanie.